Specjalne przeżycie dla mnie w Lesie Bielańskim to są te trzystuletnie dęby. Jak sobie stoję przy takim dębie i sobie pomyślę, co on przez te trzysta lat widział, co się działo naokoło, to mi się kręci w głowie i sobie wyobrażam, że zaraz za tego dębu wyjdzie tur i będzie sztocha o niego. To jest oczywiście bzdura, bo między tym dębem a turem to jest jeszcze ze dwieście lat <laughs> odstępu, prawda? Ostatni tur tam w tysiąc pięćset którymś roku na Mazowszu został kłuszowniczo ubity. I, ale, ale tak, tak chcę powiedzieć, więc dęb, te, te, te dęby dla mnie to jest wręcz przeżycie. To jest coś fantastycznego przy takim dębie, jak się stoi i się pomyśli, i się pomyśli, co, co on widział, co się działo naokoło, co się w historii Polski zmieniło. Zmieniła się kultura przyrodnicza społeczeństwa, zmieniło się stosunek do przyrody, zmieniło się, że tak powiem, zapotrzebowanie społeczne na przyrodę. Im bardziej jesteśmy ciśnięci cywilizacją, urbanizacją, tym bardziej, a przyrody jest coraz mniej, im nam, im nam dalej do tej przyrody, tym bardziej ją cenimy i tym bardziej jej szukamy, chcielibyśmy ją mieć koło siebie.
Ponieważ Las Młociński, Las Nowa Warszawa, Park Młociński pełnią bardzo ważne funkcje w tej chwili dla ludzi rekreacyjne, klimatyczne, związane z poprawą jakości powietrza, z poprawą jakości życia, z poprawą warunków wilgotnościowych, wodnych, hydrologicznych, glebowych i pełnią również bardzo ważne funkcje jako miejsce obcowania z przyrodą i są bardzo ważnym korytarzem ekologicznym, są bardzo ważną ostoją przyrody, to trzeba pamiętać, że wymagają one również specjalnego podejścia. Korytarze ekologiczne to jest takie dosyć młode pojęcie, bo no, stosunkowo nie, od niedawna się je stosuje i większość z mojego doświadczenia w edukacji ekologicznej wynika, że generalnie nie jest ono dobrze rozumiane właściwie w, przez większość społeczeństwa, więc wymaga to wyjaśnienia. Ogólnie definicja korytarza ekologicznego jest bardzo prosto i bardzo, uważam, trafnie określona przez polskie przepisy prawne jako miejsce przemieszczania się organizmów. Ta definicja jest bardzo ogólna, bo rozumiejąc ją wprost, możemy uznać, że korytarzem ekologicznym jest każda przestrzeń na kuli ziemskiej, bo wszędzie przemieszczają się organizmy, także w tym miejscu. Korytarze ekologiczne opisane w polskich przepisach i wyznaczone na mapach ogólnopolskich dotyczą najważniejszych już takich miejsc, bardzo istotnych, gdzie najczęściej przechodzą przede wszystkim duże, dzikie zwierzęta, a mianowicie głównie ssaki, bo pierwsza mapa korytarzy ekologicznych w Polsce z dwa tysiące piątego roku, jeszcze opracowywana przez Zakład Badania Ssaków Polskiej Akademii Nauk w, w Białowieży, ona dotyczyła przede wszystkim wędrówek dużych zwierząt. Dlaczego? Dlatego, że no, najłatwiej określić przydatność danego miejsca dla ogólnie wielu grup organizmów właśnie po tym, jak zwierzęta lądowe, które nie potrafią fruwać, nie potrafią lotem pokonać dużych przestrzeni, muszą przemieszczać się po gruncie. Najłatwiej określić na podstawie ich szlaków wędrówek takie miejsca najcenniejsze, które zapewniają tą łączność między najważniejszymi ostojami przyrody w kraju. I korytarz młociński, tutaj na Młocinach, ten las młociński, zwany też Parkiem Młocińskim, po wschodniej stronie ulicy Pułkowej, czyli równocześnie tak zwanej trasy S siedem na Gdańsk z Warszawy, tworzy jeden duży korytarz w połączeniu z międzywalem Wisły w granicach dzielnicy Bielany i jeszcze z lasem Nowa Warszawa, nazywanym również Lasem Młocińskim, w związku z tym jest tutaj pewne zamieszanie w, w kwestii na, nazewnictwa. Obecnie na planach miasta umieszcza się te dwie nazwy, Las Młociński, Park Młociński. Park Młociński jest po prawej stronie ulicy Pułkowej, jeżeli patrzymy w stronę Łomianek, w stronę Gdańska, natomiast po lewej stronie tej ulicy, czyli po zachodniej ulicy Pułkowej jest, leży Las Młociński, czyli dawny Las Nowa Warszawa właśnie. I ten Las Młociński, Nowa Warszawa, już ma bezpośrednie połączenie aktualne z Kampinoskim na, Parkiem Narodowym, z Puszczą Kampinoską, więc w zasadzie można powiedzieć, że Puszcza Kampinoska rozciąga się w tej chwili geograficznie aż do Wisły, do Białołęki, bo dzielnica Bielany graniczy z dzielnicą Białołęka w korycie rzeki Wisła. W związku z tym te kompleksy leśne w zasadzie można powiedzieć, że są częścią integralną Puszczy Kampinoskiej. Każde duże zwierzę potrzebują dużej przestrzeni do życia. Ze względu na pojemność, zasobno, zasobność pokarmową danej przestrzeni, jak też na takie mm, potrzeby codzienne, behawioralne populacji, czyli potrzeby rozrodu, poszukiwania partnerów do rozrodu, zmianę też przestrzeni życiowych w, w ciągu roku ze względu na zmiany pór roku, na przykład inne przestrzenie wykorzystują zwierzęta w okresie zimy, inne przestrzenie w okresie wiosny czy lata. Jest to związane między innymi z wegetacją roślinności, jest to związane również z zasobnością wody w środowisku. W związku z tym Ta łączność pomiędzy najcenniejszymi ostojami przyrody musi być w środowisku zachowana i tutaj Puszcza Kampinoska jest w sąsiedztwie Warszawy taką najważniejszą ostoją dzikich zwierząt w tym momencie.
Większość osób kojarzy łosia. Należy zauważyć, że te łosie szczególnie sobie upodobały tereny położone przy granicy z Warszawą i często widujemy, jak przemieszczają się właśnie tym korytarzem ekologicznym w stronę Wisły i wchodzą bezpośrednio na teren Warszawy. Więc dla takich zwierząt niezbędne jest zapewnienie właśnie przejść odpowiednich.
Ten korytarz tutaj, w którym uczestniczy Las Bielański, jest bardzo ważny, bo to jest korytarz, to jest korytarz wzdłuż Wisły. Zostało tak pomyślane, że jedna część jest miejska, a druga część jest zielona. I w ten sposób ten korytarz został utrzymany i jest z jednej strony korytarz ten ekologiczny, z drugiej strony mieszkańcy miasta w śródmieściu mają autentyczną przyrodę.
Warto zwrócić uwagę, że w korytarzu ekologicznym także został uwzględniony las, teren cmentarza północnego, z uwagi na to, że nie pełni tylko funkcję dla migracji zwierząt typu łoś, którego oczywiście tutaj często spotykamy, ale także dla ptaków, owadów i rośliny również się rozprzestrzeniają poprzez korytarze ekologiczne. Więc nawet jeżeli teren jest już wygrodzony, czasami wydawałoby się, że nie pełni funkcji korytarza, ale z uwagi na ilość zieleni dalej pełni funkcję połączenia przyrodniczego, na przykład właśnie dla ptaków.
Kampinoski Park Narodowy jest to jeden z największych parków narodowych na terenie Polski. Dzięki temu, że właśnie chroni tak dużą przestrzeń, dosyć zwartą, wiele gatunków dużych ssaków ma tam swoją bezpieczną ostoję. Natomiast nie jest to przestrzeń wystarczająca do tego, że zwierzęta mogły tam żyć bez konieczności wychodzenia z Parku Narodowego, ponieważ właśnie Puszcza Kampinoska ma też swoją ograniczoną pojemność i trzeba pamiętać o tym, że Park, Kampinoski Park Narodowy jest coraz bardziej izolowanym miejscem przez postępującą urbanizację okolicy, szczególnie tutaj w aglomeracji warszawskiej, ale także jeżeli przemieszcz- byśmy przemieszczali się na zachód, to byśmy zobaczyli, porównując to sobie na przestrzeni wielu dekad, jak bardzo gminy dawniej wiejskie, ulokowane wokół Puszczy Kampinoskiej zmieniają swój krajobraz, swoje zagospodarowanie w stronę gmin takich miejskich, podmiejskich. Jest bardzo dużo terenów grodzonych, jest bardzo dużo takich barier, przez które zwierzęta mają duży problem, żeby się przedostać. Jest to dla nich dużym zagrożeniem.
Kampinoski Park Narodowy staje się niestety taką zieloną wyspą otoczoną właśnie terenami zabudowy. No to doprowadzi w, w konsekwencji do tego, że coraz mniejsza będzie ilość terenów, w którym zwierzęta mogą się poruszać. W konsekwencji Ta wymiana genów jest coraz mniejsza. Stąd istotne jest, żeby zachowywać właśnie korytarze ekologiczne bez zabudowy i zapewnić im odpowiednią drożność dla zwierząt.
Zwierzęta szukają tych przestrzeni najmniej zurbanizowanych do tego, żeby żyć, żeby zdobywać pożywienie, ale też żeby przemieszczać się na większe odległości.
I był pomysł, żeby Wisłostradę wyprowadzić na górę przez środek Lasu Bielańskiego ulicą Dreyfus. Pan sobie wyobraża tą trasę przez środek lasu, to, to, to jest koniec lasu. No więc przyrodnicy, miłośnicy Lasu Bielańskiego rozpoczęli akcję przeciw temu. I to była właśnie pierwsza, pierwsza duża bitwa ekologiczna. Udało się uchronić Las Bielański od tego nieszczęścia. Byłby to koniec niewątpliwie Lasu Bielańskiego. Zrobienie tej estakady umożliwiło kontakt czworonogów między Lasem Bielańskim a zielonym pasem Wisły. W latach pięćdziesiątych tutaj był e, Park Kultury i były estrady taneczne, i były kioski z oranżadą, i były tłumy ludzi z Warszawy i to wszystko deptało, i to wszystko deptało. Powstanie rezerwatu i likwidacja, likwidacja tego, e, tego Parku Kultury radykalnie poprawiła się. Jeżeli pan mnie pyta, co się pogorszyło, to ja panu <laughs> powiem, że się poprawiło, że ten las odżywa, że ten las od, odżył od tamtego czasu. Ja panu mogę pokazać resztki tych różnych, bo tam były umywalki, były i tam, tam to wszystko tam jest, tylko to, tylko to wszystko zarosło. Więc z jednej strony Las Bielański jest coraz bardziej pod presją miasta otaczającego. Z drugiej strony Las Bielański w stosunku do tego, co było, no to ma lepsze warunki w tej chwili, ma lepsze warunki. Musimy sobie zdawać sprawę, że my widzimy tylko bardzo niewielką część tego, co żyje. Natomiast jest w takim lesie bielańskim jest ponad tysiąc gatunków różnych zwierzaków, których nie widzimy, nigdy nie zobaczymy. One żyją w ziemi, one żyją w gałęziach, one żyją i my ich nigdy nie widzimy, a one są bardzo ważne. One pomagają drzewom, szkodzą drzewom, one przenoszą jakieś nasiona i tak dalej, i tak dalej. Są, jedne jedzą drugie, prawda? Dzięki temu ten ekosystem się obraca, jest ten ruch, jest ten ruch materii. Bo głównym problemem naszym jest często nie ilość tego żywego, a jego różnorodność. Bo im bardziej jest różnorodne, tym bardziej może być dopasowane do różnych, tym, tym lepsze są te współdziałania wszystkie, prawda?
Tworzy się nam tutaj w sąsiedztwie bezpośrednim aktualnie Warszawy takie miejsce bardzo dzikie, takie miejsce dzikości, gdzie zagęszczenie ludzi będzie coraz mniejsze. Natomiast coraz więcej turystów, coraz więcej osób odwiedzających w celach rekreacyjnych jest w Puszczy Kampinoskiej, szczególnie w tej części blisko Warszawy i to jest takie nowe zagrożenie, które postępuje, ale ta ostoja dzikości spowodowana tym, że coraz mniej ludzi, infrastruktury nowej też związanej z działalnością człowieka powstaje w Puszczy Kampinoskiej i puszcza zarasta też siedliskami leśnymi, powoduje, że takie zwierzęta właśnie jak łosie, jak wilki, rysie mają tam dosyć dobre schronienie. Pojawia się też wiele gatunków ptaków dość płochliwych, które szukają miejsc takich bardziej bezludnych, takich miejsc, gdzie mogą założyć bezpiecznie gniazdo, gdzie mało ludzi wokół tego gniazda przebywa. Jest w Puszczy Kampinoskiej takich gatunków coraz więcej. Tutaj no, gniazduje w tej chwili dosyć liczna populacja bociana czarnego, bielika, orlika krzykliwego, nawet orlik grubodzioby również na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego w ostatnich latach był gatunkiem lęgowym. I te ptaki, które wymieniłem, są to ptaki szczególnie chronione w ramach unijnych przepisów dotyczących ochrony przyrody, mianowicie są one wymienione w załączniku pierwszym dyrektywy ptasiej tak zwanej, na podstawie której tworzone są obszary Natura dwa tysiące.
Korytarz ekologiczny e, łączący Las Młociński e, z Puszczą Kampinoską jest e, korytarzem, w którym jest bardzo duża ilość zwierząt i to był jeden z największą ilością zwierząt funkcjonujący korytarz w otoczeniu Puszczy Kampinoskiej.
Teren na przykład Parku Młocińskiego nie jest objęty jakąś szczególną jeszcze formą bardziej restrykcyjną ochrony przyrody, jak na przykład rezerwat przyrody, gdzie w Warszawie w rezerwatach przyrody mamy dosyć duży zasoby, zasób martwego drewna w lasach, to Park Młociński ma też go dużo, co jest bardzo istotne dla gatunków grzybów tu występujących, dla gatunków bezkręgowców tu występujących. Możemy tu spotkać bardzo ciekawe gatunki rzadkich chrząszczy. Możemy tu mieć do czynienia z występowaniem pachnicy dębowej, takiego gatunku, dla którego tworzy się obszar Natura dwa tysiące w Unii Europejskiej, związany właśnie ze starymi okazami drzew, chociażby dębem, chociażby wierzbami, ale też bardzo blisko lasu Nowa Warszawa, la, Lasu Młocińskiego, e, funkcjonuje tutaj bardzo ważna ostoja, już istotna nie tylko dla Mazowsza, ale także dla Polski, także dla w ogóle Unii Europejskiej, dlatego że jest to jedno z dwóch stanowisk na Bielanach występowania kozioroga dębosza, mianowicie dęby młocińskie, które bezpośrednio sąsiadują właśnie z lasem Nowa Warszawa i też tworzą taki zwarty, ciągły kompleks leśny, przecięty w poprzek ulicą, która oddziela las Nowa Warszawa właśnie od tego miejsca, które nazywa się Dęby Młocińskie.
Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Dęby Młocińskie. W tym miejscu właśnie się znajdujemy. Jest to obszar, który ma ponad dziewięć hektarów. To jest korytarz ekologiczny dla zwierząt, które sobie przechodzą z, z, pół, z północno-zachodniej części, z Puszczy Kampinoskiej tak naprawdę. Odwiedzają to miejsce przede wszystkim takie ssaki jak sarny, lisy, kuny, jeże i krety. Oprócz tego dzięki inwentaryzacji wiemy, że w tym miejscu znajduje się także dziewięć gatunków nietoperzy, co też jest bardzo atrakcyjne dla tego miejsca. Myślę, że warto też tu wspomnieć o ptakach, które tu występują, ponieważ tych ptaków zaobserwowano aż czterdzieści dziewięć. W całej Warszawie tych ptaków mamy dwieście, więc tak naprawdę na tym dziewięciohektarowym obszarze znajduje się jedna czwarta ptaków, które występują w Warszawie. W tym terenie nawet nie występują żadne bagna, w tym terenie nie ma żadnych mokradeł, więc te ptaki mimo wszystko lubią sobie tutaj przy, przylatywać i spędzać czas. Co stanowi o wyjątkowości kompleksu przyrodniczo-krajobrazowego Dęby Młocińskie? Wydaje mi się, że przede wszystkim te dwustuletnie dęby, które możemy tutaj spotkać, tak naprawdę znajdują się one w całym kompleksie. Jest tych pomnikowych dębów na tym dziewięciohektarowym obszarze aż dwadzieścia dziewięć, takich, które mają rozmiary właśnie tych pomnikowych.
W dwa tysiące osiemnastym roku, po dwóch latach negocjacji z hutą ArcelorMittal, udało się sfinalizować objęcie terenu prawie dziewięciu hektarów lasu, to jest dębów młocińskich, na własność miasta stołecznego Warszawy. Dzisiaj ten teren jest zespołem przyrodniczym i też staramy się o to, ażeby dla tego terenu została uchwalona trwała funkcja ochronna, tak żeby to, ta spuścizna pozostała na pokolenia.
Fakt, że miasto wykupiło ten teren, Dęby Młocińskie od huty, to tak naprawdę wspaniała wiadomość, ze względu na to, że te organizmy przemieszczające się ze strony Puszczy Kampinoskiej mają w ogóle właśnie szansę na przemieszczanie się. To znaczy niedaleko mamy Wisłę, niedaleko mamy wiele różnych kompleksów leśnych tak naprawdę i dzięki temu, że te Dęby Młocińskie nie zostały zurbanizowane, że tak powiem, to dzięki temu te zwierzęta, te wszystkie organizmy mają szansę się przemieszczać po prostu na drugą stronę. Jak wiemy, no, urbanizacja to jest teraz powszechny problem. Zachowywanie takich kompleksów leśnych dla zwierząt to jest naprawdę bardzo dobra rzecz.
Dęby młocińskie są unikatową formą buforu między terenami, które były przekształcone na tereny przemysłowe, a osiedlem Młociny. Poza tym ma bardzo unikatowo zachowaną elementy związane z fauny i flory, więc staramy się tak, żeby ten teren miał mocniejszą prawnie funkcję ochrony tego terenu przed jakąkolwiek ingerencją.
Zapewnienie drożności korytarzy ekologicznych jest niezbędne do tego, żeby prawidłowo park mógł funkcjonować, co jest także istotne z uwagi na otaczające go lasy, takie jak właśnie Las Młociński, czy Las Bemowski. Należy pamiętać, że Puszcza Kampinoska jest dużym obszarem, a tereny właśnie Lasu Młocińskiego czy Lasu Bemowskiego są znacznie mniejsze i likwidacja korytarza, czy to, że korytarz przestanie funkcjonować, przede wszystkim w pierwszej kolejności będzie się wiązał z zanikiem tamtych obszarów.
Jako dzielnica Bielany przede wszystkim staramy się ochronić te tereny, które stanowią dzisiaj naturalne korytarze ekologiczne. Współpracujemy z lasami miejskimi, współpracujemy też z dyrekcją Kampinoskiego Parku Narodowego, tak ażeby lepiej poznać właśnie te tereny, gdzie dokonuje się migracja zwierząt, tak żeby je ochronić. Przede wszystkim poprzez uchwały planistyczne, czyli przez plany miejscowe, przyjęcie takich rozwiązań, ażeby w tym miejscu nie była prowadzona zabudowa, żeby nie było żadnych ograniczeń w zakresie migracji zwierząt. Ponadto no, też zachowywanie funkcji ochronnych, takich ostój zieleni jak na przykład Dęby Młocińskie, prawda, czy Las Nowa Warszawa, które stanowią właśnie tereny, przez które przebiegają korytarze ekologiczne.
Ten korytarz ekologiczny funkcjonuje tutaj od wieków, utrwalił się przez ostatnie wieki, przez postępującą zabudowę wokół Warszawy. Zwierzęta są do tego przyzwyczajone, instynkt je tutaj prowadzi, te zwierzęta będą się tutaj pojawiać, nawet gdybyśmy próbowali ograniczyć ich liczbę, nawet gdybyśmy mm, ograniczali możliwość ich wędrówek, to one i tak będą się tutaj pojawiać, bo sąsiadujemy tu z Puszczą Kampinoską. Jeżeli człowiek chce żyć w sąsiedztwie przyrody, jeżeli człowiek chce zachować różnorodność biologiczną dla przyszłych pokoleń, co jest bardzo istotne dla przetrwania populacji człowieka w przyszłości, no to musi jakoś pogodzić urbanizację, funkcjonowanie miasta w sąsiedztwie tak ważnych ostoi jak Puszcza Kampinoska, co umożliwia właśnie w tej chwili Las Młociński i Park Młociński.
Korytarz ekologiczny to jest bardziej nazwa dla nas jako ludzi, żebyśmy mogli zrozumieć to, w jakim świecie my żyjemy de facto, a żyjemy w świecie, jesteśmy tylko jego małym elementem. Trzeba pamiętać, że przyroda, która nas otacza, była tutaj o wiele wcześniej, albo też to my zaczynamy ją dominować. I często jako ludzie próbujemy coś nazwać, żeby bardziej zrozumieć, tak? I taki korytarz ekologiczny to jest właśnie nazwa dla nas ludzi, ponieważ zwierzęta wiedzą, gdzie chodzić. One nie potrzebują znaków drogowych, one nie potrzebują ulic, chodników czy też wytyczonych ścieżek. One mają to zakodowane, krótko mówiąc już pokoleniowo, czy też od dawien dawna, tak jak ta przyroda funkcjonowała tutaj sto lat temu, dwieście, tysiąc, a może nawet i większe okresy w tym, w tym przypadku. Więc korytarz ekologiczny to jest coś, co dla nas ludzi jest pewnego rodzaju znakiem, sygnałem, sformułowaniem, które pozwala zrozumieć, że Przyroda, że zwierzęta mają też swoje drogi, swoje szlaki, że też się komunikują, że też potrzebują się przemieszczać, em, poszukiwać wody, pożywienia i my musimy to szanować. Po to jest korytarz ekologiczny, żebyśmy zrozumieli przyrodę. Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i ciećwierze. Wszystkie te zwierzęta wymagają ochrony.